Siemaneczko, ja jestem Igor, witam was w kolejnym odcinku z gry Marvel Champions. E, tak jak mówiłem, będzie dzisiaj jeszcze jeden odcinek. Znaczy, ja nie wiem, czy ja teraz zdążyłem, ale jak wy to oglądacie, to wiecie, czy zdążyłem, czy nie. Obym zdążył, proszę. Chcę wam zrobić dwa, od-, dwa odcinki w jednym dniu. Bo odcinki mi się od, od, długo robią, więc nie wiem. Dobra, lecimy. Ciach. Okej. Wow, laser we mnie wysłał, ja wcina, ja w niego też. I walka dwóch Ironmanów, to jest tak... To jest tak bardzo mega powtarzalna bitwa. No wiecie, to są dwa Ironmany. Ironmany to jest po prostu... To są po prostu te same ataki. Tylko że inaczej wyglądają. Dlatego walkę dwóch Ironmanów tak dziwnie się ogląda. Ale no, w sumie niektórzy mają inne ataki. Ale to głupio się ogląda. Zbroja Ironmana versus zbroja Ironmana. Super. Super walka. Serio. dziesięć na dziesięć. Żartuję, pięć na dziesięć. Może niektórzy lubią takie walki, ale mi one nie pasują kompletnie. A w tej grze można je napotkać. Doktor Octopus? Od kiedy jeszcze on tu jest? Ja już dawno go nie widziałem w sumie. Czemu ja wziąłem? Z którą mam siedemset H P. siedemset to chyba pół. Mniej niż pół, wiedziałem. Ojeju. Oberwało. O, to się już... Czy... Dobra, to się nie oglądało ciekawie. To się oglądało bardzo szybko. Dobra, lecimy. Tutaj. Um, dwie minuty, a my już tak fajnie. W poprzednim odcinku, kiedy się martwiłem jeszcze moją chorobą, czyli rano, no to wtedy jak to? Wtedy długo mi to schodziło. Jak już się przestałem martwić swoją chorobą, no to mi od razu szybciej idzie. O. Jednak wróg musi walczyć ze swoim przeciwnikiem. Dobra. Ja podczas choroby jeszcze dla was nagrywam. To proszę, zasubujcie i zostawcie łapkę. Igor zaczął się poświęcać dla widzów X D.
Dobra, Blade. Blade. Od kiedy Deadpool ostatnio był... Babcia, nagrywam! Po nagrywaniu się napiję. Dobra. Idziemy. Blade to mnie nie straszy. Ale w sumie ta jego katana to mi troszkę zadaje bólu. Ciach. Naładowałem mu operator. Miejmy nadzieję, że nie ma go rozszerzonego. Nie, Blade chyba ma rozszerzony. Ale nie wiem, czy bot Blade ma. Czyli wiecie, jak nie gra, jak to nie gra gracz, to nie, jak gra bot, no to widać, że Blade nie ma rozszerzonego. No i właśnie zwaliłem. Dobra. Lecimy. Teraz może Rocketem na niego. Dwie postacie mi już zginęły. Dopiero co zaczynaliśmy ten świat. <coughs> Dobra. Lecimy. Możesz... Dobra. Pięknie. Spoko. Lecimy dalej. Nie no, cebula znowu! Oglądaliście chyba mój drugi odcinek, to wiecie, czemu nie lubię walczyć z Nebulą cebulą. <coughs> Bo ona się leczy. <laughs> Dobra. O, Spidey to ją ma na hita. Nie porównuj mnie do typa, którego mam na hita. Nie porównuj mnie do typa, którego mam na hita, ja. Easy. Teraz to nie było takie straszne, jak w tamtym odcinku. <clears throat> O ile ja to w ogóle wtedy kamerowałem. Ej, kamerowało się? Mam nadzieję, że się kamerowało. Veno Deadpool. <clears throat> Czyli wiecie, Venom Dead. Deadpool Venom. Jak to się czyta? Venpool. Dobrze mówię na samym początku. Czyli Deadpool połączony z Venomem.
Dobra, idziemy na niego. Te katany troszkę mnie niepokoją, tak wam powiem. E, które on ma na plecach. O, żeś, jak mnie oszukasz. Jak ty żeś śmiał mnie oszukać? Wtedy mówiłem, nie takie ze mną numery. A parę dni później daje się na to. Bum! Dobra. O, no to nam lepiej poszło niż niektóre rundy. Lecimy. Tum, tum, Power Rangers. Not on I've tried to stand to Go, Power Rangers. Go, Go, Power Rangers. Rangers Power Up. Power Rangers. Osiem minut, to my kończymy ten świat, który zaczynaliśmy w drugim. Szybko. <coughs> Szybko nam to jakoś idzie. Dobra, lecimy. Visions! Siema, chłopie! Dobra. W ogóle nie wiem, kiedy coś nagram z serii konsol. Może jeszcze coś nagram z serii konsol. Ale nie wiem, bo z konsol mi... Ja w sumie gram w konsolę bez nagrywania na konsoli. No na pewno planuję robić openingi. O, ale leżę! Planuję robić openingi. Ten odcinek może zakończę na dziesięciu minutach, znaczy jak skończę ten świat. No bo wiecie, jak jestem chory, to nie będę wam tyle nagrywał, jakieś dwadzieścia sześć minut. Dobra.
Jutro albo parę lub parę dni później, wiecie, naprzód, jak będę się już lepiej czuł, no to wtedy nagram wam jakiś odlechany długi odcinek. Więc tego momentu radzę wam wyczekiwać. A openingi z takiej jednej gry Plants versus. Zombie Garden Warfare dwa no to nie będę robił. Znaczy mam tą grę i mam pieniążki, ale ja nie lubię zbierać. Ja lubię otwierać od razu. Bo monety nie są dla mnie. Jak są, to trzeba je wydać. No dobra, już zakończę ten odcinek. Pa!